Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym nowym vlogu. My właśnie dzisiaj wylatujemy już do Anglii i zobaczcie, to jest aż tragikomiczne. Wybrałam na naszą podróż ostatni lot. <laughs> Przeczytajcie sobie, o czym ta książka jest. Na lotnisku przypadkowo spotyka Ewę, która z równą jak ona desperacją bla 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 bla. No i jest napisane, że kiedy lecący na Karaiby samolot ulega katastrofie, Claire staje przed niełatwą decyzją, może ukraść tożsamość Ewy z całym bagażem, bla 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 bla. Także no, lecimy samolotem i bierzemy ze sobą Julię Clark, ostatni lot. Nie no, ja się tak śmieję, ja tam się nie boję, powiem wam, lecieć. Także luz. Yy, zrobiłam, znaczy zrobiłam, właśnie nie zrobiłam, fajnie byłoby tak o, tyk i zrobione. To jak to w filmach jest nieraz, z muzyczką w tle szybko, w przyspieszonym tempie. Zrobi, robię nam po bułeczce na podróż, biorę jabłuszka, no i wyjadamy tak naprawdę resztki, które zostały, żeby się nic nie zmarnowało. Kanapki na drogę i ruszamy. I to jest cała moja kosmetyczka na wyjazd. A, nie pokazałam wam właśnie prezentów dla moich dziewczyn. To są bransoletki. A tutaj no to mam tak, to jest właśnie prezent dla Natalii też. Krem z Arkany, mas-, maszynka. No te wszystkie, co wam pokazywałam, teraz się będę malować, więc wyjmuję. Zaraz wam pokażę, co im kupiłam. Bransoletki, z tym, że dwie różne, po prostu sobie wybiorą, nie? Która będzie odpowiadała bardziej. O. Ale starałam się, żeby były takie same, ze znakiem nieskończoności i z serduszkiem. O, takie dwie srebrne bransoletki. Jesteśmy już na parkingu w Modlinie. Żuczek zostaje, a my jedziemy na lotnisko. To lotnisko w Modlinie jest takie małe i nawet dobrze, bo powiem wam, że ja to lubię takie małe miejsca, żeby się nie zgubić. E, przyjemnie jest, także tu się, tu się nie da zgubić, więc jest okej. E, jak ostatnio byłam na, w Modlinie na lotnisku, to nie było jeszcze tego tutaj takiego piwnego ogródka, gdzie można sobie usiąść, napić się czegoś czy coś zjeść, a widzę, że jakieś takie bary na zewnątrz się otworzyły, więc też spoko dla osób, które czekają, bo mają na przykład odwołane loty albo przyjeżdżają tak wcześnie jak my, <laughs> bo my do otwarcia, do odprawy, do otwarcia bramki mamy jeszcze godzinę czasu. No, ale ja wolałam, my woleliśmy po prostu przyjechać wcześniej, żeby No, my zawsze jesteśmy tacy przezorni. Przezorny zawsze ubezpieczony. Widzę, że miga mi bateria, więc Was wymienię i za chwilę się z Wami połączę. Dobra, jestem z Wami z powrotem. No, także w kwestii tej przezorności to mm, przyjechaliśmy wcześniej, żeby na spokojnie się odprawić. E, gdyby były jakieś ewentualne, wiecie, problemy po drodze, jakieś korki, wypadki czy cokolwiek innego, coś by się stało z żuczkiem, ale dojechał pięknie, e, no to lepiej być wcześniej niż później. E, także my sobie teraz posiedzimy tą godzinkę. Ja właśnie z Mariczką tutaj siedzę, Marika na telefonie. Mariusz poszedł z Oliwierkiem oglądać e, samoloty odlatujące, przylatujące. Mm, a ja chyba sobie poczytam książkę, Ostatni lot. I w kwestii tej przezorności jeszcze Wam powiem odnośnie biletów. Ja mam wydrukowane i mam też na telefonie. Wiem, wiem, że teraz wszystko jest na telefonach i teraz jest w ogóle inaczej, ale powiem Wam, że dużo znam takich przypadków. U mnie nawet w rodzinie był taki przypadek, że telefon się zgubił, później się znalazł w taksówce i tak naprawdę więcej się stresu ta osoba najadła, bo nie miała wydrukowanego biletu, miała go w telefonie, a telefon został w taksówce. I później trzeba było, wiecie, prosić tutaj o telefon, żeby zadzwonić. W ogóle no masakra była i powiem Wam, że długi czas nie można było w ogóle się dodzwonić do tego samego kierowcy, który przyjechał jakby na lotnisko, co przywiózł. No i co? I widzicie, a gdyby były wydrukowane, no to dobra, no też by był stres, bo telefon się zgubił. Ale wiecie, bilet zawsze macie, także ja od niczego mam w telefonie i mam też wydrukowane, bo z telefonem bywa różnie, może się rozładować, może się popsuć, może, nie wiem, tak jak ktoś tutaj napisał w komentarzach, może wpaść do kibla, można utopić telefon, można, może się zepsuć, coś się stanie, zawiesi się, wyłączy się i co? I wtedy po biletach. Także lepiej mieć, mówię, wydrukowane, żeby spokojnie spać i, i mieć. No, także, także w kwestii przezorności to ja jestem chyba <laughs> numerem jeden. No, także tak, słuchajcie, trochę zmęczeni jesteśmy tą podróżą, bo oczywiście y, przez kilka dni padał deszcz, było zimno, y, była taka pogoda barowa. No a jak my wyjechaliśmy w podróż kilkugodzinną, no to oczywiście trzydzieści stopni i słoneczko. Teraz to mi ta pogoda tu w Polsce w ogóle nie jest potrzebna. No zobaczymy, jaką będziemy mieć w Anglii. Ale, ale mówię, że na wyjazd sam, no to taki upał skwar, że masakra, nie? Tutaj widzę, klimatyzacji też nie mają na tym, na tym lotnisku, ale nie jest tak też tragicznie, nie? Mariczka, da się wytrzymać. Mm, także tą godzinkę jeszcze posiedzimy i na spokojnie się pójdziemy odprawić. No i, i tak, także się y, z wami połączę pewnie z, z samolotu już. A teraz kończę, rozłączam się, doprowadzę się trochę w łazience do ładu i składu, bo się tak spociłam w tym samochodzie, że masakra. Widzę, że się świecę jak bombka na choince. No, także tyle. Widzimy się w samolocie.
Córka uratowała mnie, bo bym, kurczę, znowu nie puściła wam tego materiału na kanał, bo byłam brudna, nie mam lusterka przy sobie. I znowu mi się odbiło.
A mogę już?
Dobry ten soczek mają. Zaraz, kochanie, jak skończę. Zatrzymaliśmy się, znaczy czekamy na dziewczyny, już zalecieliśmy szczęśliwie, ale był jakiś wypadek po drodze samochodowy i dziewczyny stoją w korku pół godziny, słuchajcie, więc my skorzysta- skorzysta- skorzystaliśmy z okazji i tutaj zjedliśmy w tym Leonie, tak na szybko, byle co, byle by zjeść, bo nam, no powiem wam już, no byliśmy bardzo głodni.
Po angielsku.
E, zatrzymaliśmy się tylko w McDonaldzie tak naprawdę u nas. Zjedliśmy bułkę i teraz zatrzymaliśmy się też w fast foodzie, ale takim zdrowszym niż McDonald's. No ale takie jedzenie to wiecie jak, jak to trzyma, bardzo krótko. No ale dziewczyny przygotowały jedzonko w domu.
Zwłaszcza takie porcje. <laughs> Jak dla chomików.
Tak. Także słuchajcie, yy, co miałam powiedzieć, że przepraszam, dziewczyny przygotowały jedzonko, więc już zjemy
Przepraszam.
Co, już ja tak nie mogę.
porządnie w domu, ale na razie musimy tutaj poczekać z pół godziny. No ale powiem wam, że dobre tutaj jedzenie mie- mie- mają w tym Leonie. Ja miałam taki hummus i powiem wam, że naprawdę wyśmienity, taki, na, taki no naprawdę powiem wam taki domowej roboty. O, w ogóle też wszystkie tutaj rzeczy, które jedliśmy, to takie domowej roboty. No, takie zdrowe widać. Nie byle co. No, no i tak, słuchajcie, więc y, jest godzina w ogóle która? Angielskiego czasu dwudziesta druga dwadzieścia, a w Warszawie jest dwudziesta trzecia dwadzieścia. Także my jesteśmy, no, trochę zmęczeni, ale jeszcze sobie tam w domu posiedzimy, pogadamy, rozpakujemy się na spokojnie.
Ktoś się przestawił?
Ja mam dwa syfy, dwa syfy do wyciągnięcia, <laughs> do, do wyciągnięcia, do wyciśnięcia, bo mam a takie białe aż.
Tam przyleciał. Co to witał.
No, także moja cera jak zwykle świruje, no ale dobra, słuchajcie, tyle wam chciałam powiedzieć.
Tyle cię nie widziałem.
Bardzo lubię tutaj nagrywać, bo wiecie co, jest tyle ludzi naprzeciwko mnie, nie wiem, setka. I wiecie, że nikt na mnie nie patrzy? Nikt, kompletnie nikt. To jest właśnie Anglia, inny świat. Tutaj nikt na nikogo nie zwraca uwagi.
Nie, nie patrzą na to, że ja gadam do aparatu, synu. Dla nich to jest takie normalne. W Polsce tylko taka, kurczę, takie zacofanie. Nie mówię, że wszędzie, ale w mniejszym, w mniejszych miastach to jest takie a, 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 gada, gada, pokazuje coś, do innych, wiecie, do aparatu gada. Czy do telefonu to już w ogóle wow. A tutaj nikt na nikogo nie patrzy, każdy żyje swoim życiem. Naprawdę, całkiem inny świat. Pod tym względem naprawdę bardzo lubię Anglię, że tutaj można być sobą, nie musisz się niczego wstydzić, możesz się ubierać jak chcesz, wyglądać jak chcesz, nikt cię nie ocenia. To jest zajebiste, naprawdę. Dobra, tyle wam chciałam powiedzieć. Ja jestem w swoim żywiole, no. Poczułam się, jak tutaj wróciłam, jakbym wró- do, wróciła do starego domu. <laughs> No, fajnie się tutaj czuję. Jeszcze się spotkam ze znajomymi z pracy, więc w ogóle, wiecie, wspomnienia. Fajnie będzie. Nie mogę się już doczekać e, tego całego pobytu. Przed nami dwanaście pięknych dni. Dobra, to tyle. Odezwę się do was pewnie już jutro, bo jutro skończę tego vloga, będę go montować, żeby puścić wam w poniedziałek, yy, w piątek na kanał, więc my sobie siedzimy przy soczku i czekamy na dziewczyny. Oby szybko zajechały.
Ema! Co, kochanie?
A kuku! <laughs> Będziesz czekać.
Obrót!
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 Brawo,
Daj łapkę. Kochane, piękne. A trzeba dać chyba smaczka.
tak, piątka, piątka, brawo.
Leżeć, leżeć, leżeć.
Leżysz na dywanie.
Chodź.
Chodź, chodź na dywan.
A ona jaka jest cwana, na dywanie będzie leżeć.
Emi, siad, leżeć, leżeć. No brawo, pięknie.
Mój Boże, pie... Daj pani smaczka, daj.
Brawo, brawo. No dawaj, dawaj.
Chodź, pójdziemy, smaczka dostaniemy.
Jo, ej, tu jest twoje...
A gdzie jest mój
Oliwia, tego się boi, więc to już ja.
Nagroda? Ono nagroda. Proszę bardzo, nagroda.
Pikachu!
A, ja mam tego, y, tego różowego, nie pamiętam jak on się nazywa.
Kochane. Anelcia uciekła.
Mama, ja mam Pikachu!
O, jakie prezenty.
Ja, jak ja się cieszę z tych prezentów.
A co to za jakiś, jakieś pióro? Co to za pióro?
Tak, właśnie nie wiem, co to jest.
Pokaż.
Y.
Ale zobacz, mama, co dostaliśmy.
O, ja też mam jakieś.
Takie żelki.
U.
Fajne.
Mama, to są moje ulubione hipopotanki.
Tak.
One są takie dobre.
Mhm. Łoj, ale będzie słodycy, mój Boże.
Ale mi się to...
Ale patrz, to jest chiński napój, zobacz.
No. A ja mam o smaku
Przeczytaj sobie.
Aha.
Pikachu, mama.
No.
I, a przeciwnie, nie, on mi się poda. A pokaż.
Cudne prezenciki.
A pokaż.
Dobra, sprawdzamy nasze wagi. Czekajcie, jak to się robi. Tak. I moje haluksy, które bardzo pięknie widać. pięćdziesiąt dwa i osiem. Czekajcie, jeszcze jeden raz.
O, teraz. pięćdziesiąt dwa i osiem miałam. Taka wa-, taka waga jest teraz. Zobaczymy, jak będziemy wyjeżdżać. A musiałam się z rana zważyć, bo jak ja będę codziennie jadła takie pyszności, to ja wyja-, wyjadę stąd jako sześćdziesiątka. <laughs> Już wiecie, ile ważę? pięćdziesiąt dwa i pół.
Siadaj tutaj sobie koło Mariusza. Ile?
pięćdziesiąt dwa i pół. Nie, pięćdziesiąt dwa i osiem. Zobaczymy, ile jak będę wyjeżdżać.
Ile?
pięćdziesiąt dwa i osiem.
O.
A ty ile ważysz? Ile ważysz?
Ty mówisz jak Doda.
<laughs> Nie, to jest. Aniu, ile ona waży?
No, dobra.
Ze dwa kilo?
Nie, Monia waży cztery, pra... Nie, zaraz, ile waży?
To tak jak moja kicia.
Trzy sześćset? A zaraz ją zważymy, chodź. Idziemy zważyć ją. A czekaj, jest i o jest. Stań, kochanie.
Sprawdzamy, ile... Ne... Ojeju.
Trzy i osiem.
Trzy i osiem. Trzy i osiem. No to moja kicia cztery, chyba cztery i pół, cztery sześćset jakoś tak. A gdzie ty idziesz? Tartę jeść? Tartę będziesz jadła? Tartę będziesz jadła? Scuzołapku kochany?
Smacznego, no. Dobra, FIFA dwadzieścia.
Nela!
Nie.
Nela!
FIFA dwadzieścia włączamy?
Mhm.
No dobra.
Pięknotko! Ale oczy to ma, kurde. Ach.
Nelucha, chodź do domku.
O! Nelcia! Piękna. Nela! Odezwała się już.
To nie jest jakaś taka.
Już, już się nie boi, już się przyzwyczaiła.
Jaki ma ten ogon puszysty.
No, jak lis. Nela! Nela! O, ale nie, ale nie miauczysz tak jak moja. Moja to jakbyś usłyszała, jak moja miauczy, to by było łoj. Nelcia! O!
Jeszcze taka jest nieufna.
No, ale słyszałeś, jak zamiauczała?
Ale już jest lepiej.
Nela!
Nelusia.
Miau!
Nelusia.
Nie bój się, nikt ci nie zrobi krzywdy, nie bój się.
Jaką tego?
Coś, jaki ogon ma fajny.
No.
Super.
Zdjęcia się wam najwyżej prześlę.
O, o.
Ema! Ema! Emcia! Ema! Halo! Cześć! Gdzie ty jedziesz?
Nasz pierwszy dzień w Londynie, na łódkach, na rzece. Wynajęliśmy sobie wszyscy spontanicznie łódki.
Gdzie są dziewczyny?
Daleko od nas. I słuchajcie, ścigamy się, kto pierwszy. Mariusz tutaj robi za wioślarza. Pogoda jest fajna, powiem wam, że kurczę, spoko. Oliwier, chlapiesz mnie. Od środy ma być dwadzieścia sześć stopni, a dzisiaj było nawet słońce.
Ale...
W sumie jest, tylko teraz już za chmurami, ale było.
Ej, zobacz, jaki ból.
Eee, mieliśmy nie płynąć środkiem, mówił, mówił pan. Bokiem.
Uciekam, no.
Pan wiemy, co robimy.
Jezu, ten pan jak nas widzi z, z brzegu, to się tak pewnie z nas śmieje. Kręcimy, cudujemy. Mariusz, jakby się zobaczy, jak on wygląda, jakie miny robi przy tym. Ja pierdzielę, misiek. Wyglądasz jak klaun.
Powiem wam, że weź to wiosło i tak ręce mnie
Co? Bolą, to ja się z tobą zamienię. No, ale ogólnie, Oliwier, chlapiesz. Ale ogólnie powiem wam, że e, wczoraj jak poszliśmy spać o godzinie chyba drugiej, ja to czuję, że coś mam chyba pryszcza tu jakiegoś.
tyłem, przodu.
Mniejsza o to. Poszliśmy spać wczoraj o godzinie chyba trzeciej albo drugiej.
Nie.
Wstaliśmy o dziesiątej, jedliśmy jeszcze wczoraj pierogi o pierwszej w nocy. No, pogadaliśmy, ja tam rozpakowałam nas, yy, bo stwierdziłam, że chcę to mieć już zrobione od razu. Nie chciałam zostawiać tego na, yy, na dzisiaj, bo wiedziałam, że od samego rana będziemy na zewnątrz.
W wodzie do
No i jutro na te jedziemy pod namioty, więc mówię, dobra, rozpakuję się.
Nie, u taty.
No to wstaliśmy o dziesiątej, takie pierdoły mi się śniły, mówię wam, już teraz tak nie pamiętam dokładnie, ale było kilka tak naprawdę tych snów. I takie pierdolety, że to już masakra. Ale nic takiego, co mogłoby się spełnić. Mówię wam, pierdoły, pierdoły. Dzisiaj to jest taki pierwszy dzień, yy, bardziej tutaj w okolicy dziewczyn, że tak powiem, zwiedzamy okolice, niedaleko jest park, więc będziemy szli do parku, na plac zabaw. Teraz właśnie sobie pływamy tą łódką na Tamizie. Yy, I co? No i, i spoko, powiem wam, że naprawdę jestem zadowolona przede wszystkim z tej pogody, że nie pada, bo tak się baliśmy, bo w pogodzie było, że, a, że będą deszcze, że będzie zimno, a może jest i pochmurno, ale nie pada i jest ciepło. Naprawdę jest spoko, a wiecie, że ja taki zmarzluch, więc jest naprawdę spoko. A tak jak właśnie dziewczyny patrzyły, to od środy się poprawia pogoda, ma być dwadzieścia sześć stopni, więc jestem naprawdę szczęśliwa, że uda nam się jeszcze założyć krótkie spodenki, może się opalić. Słuchajcie, no zobaczymy. Jutro nad to morze jedziemy, więc może nad morzem nie będzie jakiejś perfekcyjnej pogody, ale mamy zaliczyć chyba w sobotę Przejażdżkę takim parowozem, taką starodawną ciuchcią, e, więc też będę na, na pewno stamtąd nagrywać, to wam pokażę właśnie jak, bo sama jestem ciekawa, to taki jak y, pociąg z Hogwartu, coś w tym stylu, więc taki starodawny parowóz, nie?
Dawaj tam.
Także się przejedziemy, właśnie tam jest może chyba zwiedzanie zamku, chyba tam też jest taki zamek i właśnie tym parowozem można się przejechać. No, a tymczasem, kochani, co? Pływamy, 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 później idziemy na lody. No i tak spędzamy dzisiejszy dzień. No, my już, słuchajcie, wracamy pomału do domu. Byliśmy na małych zakupach na jutrzejsze, na jutrzejszy wyjazd nad morze. Kupiliśmy sałatki greckie, croissanty, jakieś bułeczki na słodko. Teraz dziewczyny poszły kupić talerzyki, tacki. No i później, a jutro jeszcze do Lidla skoczymy po takie, no, resztę zakupów takich już na świeżo. No i się, słuchajcie, będziemy pakować w domu, więc ja tak myślę, że już zakończę tego vloga, bo nic takiego z zewnątrz nie będzie się działo, bo już będziemy siedzieć w domu. Ja muszę zmontować vloga, pomogę dziewczynom właśnie rozwiesić pranie, w obiedzie im też pomogę, mamy robić łososia z makaronem, ze szpinakiem, także coś im tam też pomogę. No i będziemy pakować się, muszę dzieciaki spakować na jutro, jakieś ciepłe ciuchy zabrać tak samo pod te namioty. Samochód musimy tak samo zapakować, bo jutro z samego rana wyjeżdżamy, więc tak pomyślałam, że sobie już zakończymy i jutro zaczynam kolejnego vloga właśnie z nadmorza. Mamy, nie wiem, czy wam mówiłam, czy nie, z łódki, że mamy w planach w sobotę wybrać się na zamek i tam jest też taka przejażdżka parowozem. Takim starym, starym parowozem, coś z, jakby mnie się kojarzy ten pociąg właśnie z pociągiem Hogwartu. Więc będziemy się mogli przewieźć takim właśnie pociągiem, takim parowozem. Będzie też na pewno wam nagram, także w sobotę planujemy, bo właśnie w sobotę ma padać, więc w sobotę będzie taka wycieczka na zamek, a w piątek no to będziemy nad morzem typowo, no nie? No i też od środy ma być ładna pogoda, więc powiem wam, że naprawdę nie jest tak źle. Dzisiaj tak samo jest słoneczko, trochę chmur, trochę słońca, trochę chmur, więc nie jest ani za gorąco, ani za zimno. Tak jest dwadzieścia stopni, dwadzieścia jeden, tak myślę, w słońcu nawet więcej. Ale powiem wam, że jest idealna pogoda, bo nie pada, nie wieje, nie jest gorąco, nie jest upalnie, nie jest też zimno.
Idzie już ciocia.
Idzie już ciocia. No, także słuchajcie, tyle. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego vloga i widzimy się, mam nadzieję, za dwa trzy dni w kolejnym nowym. Także trzymajcie się i buziaczki. Pa, pa.